Na nowy sezon przygotowaliśmy dla naszych klientów kilka nowości. Wraz z naszym wieloletnim doświadczeniem, jeżeli chodzi o biostymulatory, postanowiliśmy trochę zmienić podejście do wyboru produktów, które mamy w naszym portfolio i postawiliśmy na marki własne, które zamawiamy w tym momencie od czołowych hiszpańskich dostawców. Postawiliśmy na dwa rozwiązania. Jedno to Amafol, produkt o bardzo wysokiej zawartości aminokwasów roślinnych, który odpowiada wielu potrzebom roślin, oraz produkt Amare, który zawiera bardzo wysoką koncentrację alg morskich Ascophyllum nodosum. Amafol to uniwersalny biostymulator o bardzo wysokiej zawartości aminokwasów roślinnych, który odpowiada na potrzeby roślin w przypadku wystąpienia negatywnych warunków atmosferycznych lub innych związanych na przykład ze stosowaniem środków ochrony roślin. Wysoka zawartość aminokwasów pozwala roślinie na szybką i optymalną regenerację po wystąpieniu stresów i innych negatywnych warunków podczas cyklu wegetacyjnego. Amare to preparat, który zawiera wysoką koncentrację alg morskich z gatunku Ascophyllum nodosum, jest to ponad 20%. Jego główną funkcją to regulowanie i stymulowanie metabolizmu i procesu fotosyntezy w roślinie. Efektem stosowania produktu Amare jest uzyskanie wysokich plonów najwyższej jakości.
W poprzednim sezonie wprowadziliśmy nasz produkt, który nazywa się Enermax. Jest to produkt, który ma za zadanie wyrównanie kalibru owoców, poprawienie ich wielkości. Dawkujemy go od pół kilograma do kilograma na hektar. Stosujemy go po zawiązaniu pierwszych owoców, głównie w uprawach jagodowych, ale też i w innych uprawach sadowniczych. Stosujemy go co 10 do 14 dni. Jest to produkt w postaci sypkiej, który jest bardzo dobrze rozpuszczalny. Możemy go zastosować na przykład z fungicydami, przez co nie mamy konieczności wykonywania dodatkowych zabiegów. Enermax został wprowadzony przez nas w poprzednim sezonie. Zastosowało go wielu rolników. Z niektórymi z nich mamy kontakt i potwierdzają się bardzo dobre opinie na temat tego produktu. Liczymy, że w kolejnym sezonie jego sprzedaż będzie jeszcze większa i że będzie mógł spełniać wymagania rolników, sadowników w poprawieniu jakości ich owoców.